I już pojawia się Irlandia z numerem trzy w grupie C.
Turniej piłkarski Zagórskie Mini Euro dwa tysiące dwanaście w Czaszynie uważam za otwarty.
Po zielonej trawie piłka goni, albo my wygramy, albo oni, albo będzie dobrze, albo będzie źle. Piłka jest okrągła, a bramki są dwie.
Pierwszą drużyną, która się zaprezentuje, jest drużyna Holandii. Jest to drużyna z Mokrego. Serdecznie witamy. Bardzo, bardzo serdecznie witamy. Duńczycy przyjechali do nas z Poraża. Serdecznie witamy zawodników zespołu niemieckiego Szkoła Podstawowa numer jeden w Zagórzu. Portugalia to Szkoła Podstawowa numer dwa w Zagórzu. Szkoła Podstawowa w Czaszynie. Szwecja to Szkoła Podstawowa w Zachodyniu. Francja to zespół drugi Szkoły Podstawowej numer dwa w Zagórzu. Reprezentantów to Szkoła Podstawowa w Tarnawie Dolnej, zespół numer trzy.
Zagórskie Mini Euro dwa tysiące dwanaście uważamy za otwarte. Dziękujemy.
Na krótkie, a kiedyś będziemy to sobie oglądali i wspominali. Ale tu nawet zawodnik Ukrainy strzał celny wyrównuje zawodników na mecz finałowy. Proszę Państwa, proszę o chwileczkę uwagi. Proszę o hymn zespołu Danii.
W gronie kibicy przez półfinały, mecz o trzecie miejsce i teraz finał. Czyżby znowu rzuty karne? Bramka. Francja, proszę Państwa, prowadzi. I bramka. I bramka. A bramka. Rzut karny. I jest bramka. Proszę Państwa, Francja wygrywa wielki finał. Francja wygrywa wielki finał. Gospodarze tego obiektu, gospodarze tego turnieju części zagórskiej grupy B i B. A ja gratuluję panu Bogdanowi, pani trener, serdecznie. Wielkie brawa oczywiście. Myślę, że kibice mogą troszkę zapiszczeć, zakrzyczeć, jakiś okrzyk swój drużynowy, klubowy. Trzecie miejsce, brązowy medal zdobył zespół Ukrainy. A zespół reprezentowała Szkoła Podstawowa w Czaszynie, zespół numer jeden. Serdecznie gratulujemy, zapraszamy kapitanów, bo jest dwóch, a Państwa gości zaproszonych prosimy. Zespół Danii, proszę Państwa, drugie miejsce w dzisiejszym Zagórskim Mini Euro dwa tysiące dwanaście. A zespół Danii reprezentuje Szkoła Podstawowa Porażów, zespół numer jeden. Gratulujemy serdecznie i wręczamy nagrody.
Gratuluję sportowego ducha, wspaniale było. To na pamiątkę Zagórskiego Mini Euro.
Gratuluję. No jestem pełen podziwu. Rzuty karne to loteria. Ale cóż zrobić, o proszę.
Zespół, który zajął pierwsze miejsce, drużyna Francji. Francję reprezentowała Szkoła Podstawowa numer dwa w Zagórzu. Drugi zespół, gospodarze tego obiektu, współorganizatorzy tego turnieju.
Wspaniała gra, wspaniała walka. Życzę wam kiedyś, żebyście na prawdziwych stadionach reprezentowali nasz kraj, nie tylko w Euro, ale świata.
Gratulujemy serdecznie i wręczamy nagrody.
Proszę bardzo, to dla ciebie, twoich kolegów.
Było dużo interwencji ciekawych, dużo parad bramkarskich.
Gratuluję bardzo.
Myślę, że ta jedna niefortunna interwencja nie zaważy na
Wspaniale, życzę ci wszystkiego dobrego.
Swoją karierę sportową na boiskach nie tylko Polski, ale i świata.
A Bartek reprezentuje szkołę podstawową w Łuchowem i zespół numer jeden.
Życzę sukcesu. Kto jest dla ciebie idolem? Tytoń? Czy teraz zastępczy nam
Tak jest. Czech. Petr Czech.
Najlepszym piłkarzem w dzisiejszym turnieju został zawodnik Francji ze szkoły podstawowej numer dwa w Zagórzu, Jan Zając. Gratulujemy Jankowi serdecznie wspaniałej formy i bramkarskiej, i piłkarskiej. Janek jest również bardzo dobrym lekkoatletą, uczniem. Gratulujemy serdecznie. A pan Długosz podpowiada, że tydzień temu zdobył wicemistrzostwo województwa podkarpackiego w czwórboju lekkoatletycznym.
Dużo wspaniałych sukcesów, takiego hartu ducha, tak jak dzisiaj, żebyś kiedyś stanął i na prawdziwych boiskach reprezentował narodowe barwy.
Się bardziej zasłużyli, najwięcej napracowali. Proszę pan nagrodę dla pana Pawła Stefanowskiego i Bogdana Długosza, gospodarzy dwóch turniejów. Przypomnę, graliśmy w Cieszynie i oczywiście tutaj na miejscu w Nowym Zagórzu. Boguś nie spał całą noc, ale Boguś już tak to robi, że on po prostu się obija przez dwa miesiące, a ostatni dzień nie śpi dwadzieścia cztery godziny. Ale chwała mu za to.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, jestem pełen podziwu dla Waszego ducha sportowego, ducha walki, wspaniała rywalizacja, zawody fair play na dobrym poziomie. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury i Sportu, panu dyrektorowi, wszystkim pedagogom, opiekunom drużyn, trenerom, sędziom, dyrektorom za to, że stworzyliście taką wspaniałą atmosferę, kibicom. To było prawdziwe święto w gminie Zagórz.